Geralt?
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, on się chyba pożygał.
Eskel, pijaku! Wyłaź! Eskel! Eskel!
Eskel!
Eskel, pijaku! Wyłaź! Ej! Słyszałeś?
Coś jak dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie. Idziemy! Eskel! Eskel!
O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Co? Co się stało?
<laughs> Naprułeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, idziemy pić.
Daj spokój się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza Yen. A jej lepiej nie budzić, wierz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, pomyśl, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
Lambert, ty to masz łeb.
O pewnie, że ma. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest! Wzywamy, kurwa! Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, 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 a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu.
Ale zwiozła szpargałów? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza.
Nie strasz Geralt.
O, tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał.
Tak, jak już puści w szwach.
Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie w te. Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz talię oczy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
Co? Kto to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!